Do mojego dania potrzebuję troszeczkę oleju rzepakowego. Odrobina chili. Ostrość oczywiście wybierzemy sobie sami. Paprykę słodką mieloną. Pieprz czarny, również mielony. I przyprawa do wieprzowiny. Potrzebuję ząbek czosnku, lekko rozgnieciony. Dorzucam do miski. Doleję troszeczkę miodowej whisky. Łyżeczka miodu i sól. Dobrze, wymieszam wszystko razem i zatopię pięknie przygotowany kawałek mięsa w marynacie. Warto zostawić takie mięso na kilka godzin, aby przeszło przyprawami. Od alkoholu ślicznie skruszeje. W tym czasie przygotuję sos. Do mojego sosu potrzebuję świeże morele. Pokroję na pół, wyciągnę pestkę. Sposób jest bardzo, bardzo prosty. Nacinamy na pół, obkręcamy, wyciągamy pestkę. Morele chwilę poczekają. Do garnka wleję troszeczkę oleju, nie za dużo. Cebulkę pokroję w drobną kostkę i natychmiast ląduje w garnku. W międzyczasie obrałem rabarbar. Pokroję go w taką niedużą kostkę. Kwasowy smak doda pięknego aromatu. Będzie się świetnie komponował z morelami. Czas na morele. Przesmażę je bardzo delikatnie. Morele zaczynają się nam lekko karmelizować. Pomogę im i dodam troszeczkę cukru. Łyżka miodu też się przyda. Morela już puszcza swój sok. Zaczyna pięknie pachnieć. Czas na odrobinę masła. Aby dodać takiego leśnego smaku, doleję gin. Troszeczkę wody. Morele zaczynają nam się rozpadać. Czas dorzucić rabarbar. Dodam również pomarańcze. Pięknie odświeżą nam nasz sos. Potrzebuję dosłownie kilka filetów.
I nad garnkiem będę wycinał i wrzucał, aby nie uronić ani troszkę soku z soczystych pomarańczy. Ależ pachną. Lubię tą porę roku. I jeszcze sok. Posmakujemy jeszcze. Mm. Zaczyna być naprawdę dobre. Odrobina soli i sok ze świeżo wyciśniętej limonki. I teraz będę gotował tak długo, aż wszystko zgęstnieje i powstanie piękny, gęsty sos. Sos już pięknie zgęstniał, morele się rozpadły, rabarbar już jest miękki. Zupełnie na koniec, aby złamać smak, dodam pokrojony estragon. Pokroję go drobno. Taki naprawdę bardzo wiosenny dodatek do mojego mięsa. I wrzucamy do garnka. Zdejmę z ognia i czas zabrać się za polędwiczkę. Pachnie cudownie. Polędwiczka przez ten czas pięknie się zamarynowała. Osączę ją z nadmiaru tłuszczu i marynaty. Chodzi o to, aby nie spaliła się na patelni. I tak przygotowaną polędwiczkę wrzucę na rozgrzaną, suchą patelnię. Na wolnym ogniu będę ją obsmażał z każdej strony. W międzyczasie pokroję szalotkę w drobne kółeczka. Wcześniej sparzyłem sobie szparagi. Wykorzystam te najładniejsze części. Wyrównam je wszystkie, aby pięknie wyglądały na talerzu. To, co zostanie, warto zostawić później na przykład do zupy lub sałatki. Zupełnie na koniec dodam kolendrę, więc już ją też przygotuję. Jeżeli nie lubimy kolendry, z powodzeniem możemy użyć świeżą bazylię, oregano lub po prostu ogrodową pietruszkę. Moja polędwiczka ma już ten kolor, który chciałem osiągnąć. Teraz dopiero dodam troszeczkę oleju, gałązkę rozmarynu, łyżkę masła i będę podlewał, aż się prawie zetnie. Na bardzo małym ogniu, aby nie spalić masła. Jeszcze jest lekko surowa w środku, ale ja lubię bardzo różową. Czas podlać ją odrobiną brandy. Dzisiaj lato, ale za to bardzo płonąco. Czas na szalotkę.
Chwilę posmażę. Piękny aromat. Polędwiczka się przecudnie błyszczy, czyli dokładnie tak jak chciałem. Na koniec dodam jeszcze odrobinę masła. Powstanie mi ładny sos. Dorzucę szparagi. Tylko je ogrzeję i całą garść kolendry. Cóż, danie przygotowane mogę układać na talerzu. Na dno talerza ułożę mój sos. Dosyć sporo. Pachnie pięknie estragonem. Będzie on bazą mojego dania. Szparagi lądują na górę. Polędwiczkę natomiast pokroję w cienkie plastry. Ależ gorące. I mięso ułożę na szparagach. Ułożę kilka ziół na górę, estragon, kolendrę, czyli te zioła, które znajdują się w daniu. Zakończę świeżo wyciśniętym sokiem z limonki. I moje letnie danie jako przystawka lub danie drugie gotowe.